W dniu dzisiejszym witam w Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Chełmsku Śląskim pana burmistrza Sławomira Antoniewskiego, pana radnego powiatowego Ireneusza Kordzińskiego, oczywiście w obecności wicedyrektora Zespołu Szkolno-Przedszkolnego pana Damiana Skorupińskiego i pani sekretarz, pani Magdy Bieniek. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj z bardzo takiego ważnego według mnie powodu, ponieważ po kilku dniach został wyremontowany cały łącznik, łącznie z naprawą przede wszystkim podłoża i położenia wykładziny termozgrzewalnej, ale też i częściowo odmalowania tutaj ścian i wykonania właściwie, można by powiedzieć, wymiany drzwi, bo były jeszcze takie metalowe, stare drzwi, więc wymianę tych drzwi. Chciałbym z tego miejsca podziękować przede wszystkim organowi prowadzącemu, pani burmistrz Ewie Kocębie, panu burmistrzowi Sławomirowi Antoniewskiemu za to, za pomoc w tym, bo te środki, no niestety, właściwie stety, te środki są z gminy Lubawka pozyskane i to wcale nie małe środki, natomiast też przy dużym wsparciu pana kierownika Ireneusza Kordzińskiego, radnego powiatowego, który też nas wspierał w tej mierze. Ja może tyle. Czy ktoś chciałby z gości powiedzieć, czy...
Dzień dobry. Mam nadzieję, że przejdziemy za chwilę do siłowni i zobaczycie Państwo kolejne elementy tej, można powiedzieć, inwestycji. Może nie ogromnej, ale bardzo ważnej dla szkoły. Ale w, tutaj chciałem przede wszystkim podziękować panu dyrektorowi i całemu zespołowi z Chełmska Śląskiego Zespołu Szkolno-Przedszkolnego, bo to oczywiście środki z gminy Lubawka, ale ogromny wkład pracy tutejszego zespołu pracowników, którzy wiele rzeczy wykonali tutaj w systemie gospodarczym. Także jeszcze raz gratuluję, dziękuję i może przejdźmy do siłowni.
Tak?
To możesz sobie puścić te, co, dostosować. Bo w zasadzie chyba nawierzchni nie. Mhm.
Nie powinniśmy się obierać.
Bieg, biegnij normalnie, jakbyś biegł w terenie.
Tak, bez...
I wyprostujmy się.
O, tak. No bo to też nie jest łatwe.
Nie, to jednak trzeba...
Jak pierwszy raz jest na bieżni, to to nie jest łatwiutko.
Tak, tak, tak. Zwyczajnie potrafi się wybiegać?
No i...
Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w nowo powstałej sali do ćwiczeń w Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Chełmsku Śląskim. Była to inicjatywa pracowników i dyrektorów szkoły. Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Chełmska Śląskiego w godzinach popołudniowych do korzystania z sali. Młodzież i dzieci uczące się w szkole będą mogły korzystać na zajęciach pozalekcyjnych, które chcemy zorganizować. Do dyspozycji mamy bieżnie, rowerki i stepery, atlas plus ciężary.
Chciałbym jeszcze do tego dodać, co powiedziała pani Magda, że to pomieszczenie kiedyś było magazynem, później było taką salką korekcyjną, natomiast ostatnio też było magazynem i z własnym sumptem, właściwie siłą taką tutaj e, naszych pracowników, żeśmy to odremontowali, odmalowali, położyli wykładziny. No i też przy wsparciu finansowym urzędu i e, środków, które pozyskaliśmy od Rady Sołeckiej.
Bardzo nam się podoba, jest to innowacyjne i rozwija naszą szkołę i dzięki temu też możemy się rozwijać, bo jest to dla nas lepsze, mamy więcej aktywności i w czasie lekcji też nauczyciele czasem też nas biorą, jak ich poprosimy, jak jest taka wolna lekcja, taka, na przykład, na przykład na Dzień Wiosny wiem, że niektóre klasy były.
Do telewizora, tak. Tylko przyciągać. Tak, i można sobie przyciągać tu najlepiej. Bo tu jest przeszkoda wzrostu, tak. Zostawiliśmy. Tak. Trener stanie.
Jest to dla, dla nas bardzo rekreacyjny sport i bardzo fajnie do wykorzystania.
Panie burmistrzu, w Chełmsku Śląskim, w zespole szkolno-przedszkolnym i zespole szkolno-przedszkolnym w Lubawce dużo robi się takich rzeczy jak remonty. Kto to pomaga przy takich inwestycjach i skąd te pieniążki się zdobywa?
Pieniądze zazwyczaj są z budżetu gminy i od lokalnych sponsorów, ale uważam, że równie ważne jak pieniądze jest zaangażowanie właśnie tych pracowników zespołu szkolno-przedszkolnego, czy to w Chełmsku Śląskim, czy w Lubawce. Bo dzisiaj jesteśmy w Chełmsku Śląskim, gdzie właśnie gro tych prac wykonali sami pracownicy. Oni wymyślili ten projekt, oni postanowili uwolnić jedno z pomieszczeń, które było do tej pory magazynkiem i zaadaptować je na coś, co będzie służyło mieszkańcom. Ale podobnie dzieje się w Lubawce, tak? I we wszystkich naszych szkołach, gdzie jest ogromne zaangażowanie właśnie zespołu, dyrektorów i pracowników, którzy dbają o to, aby szkoły cały czas się rozwijały i piękniały.
Dziękujemy za tą inicjatywę dyrekcji tutaj <clears throat> w Chełmsku Śląskim, bo każda aktywność fizyczna kształtuje młode charaktery i później lepszy start w przyszłość. Wiemy, że wszystkie szkoły na terenie czy to gminy Lubawka, czy powiatu kamiennogórskiego budowane są w starej technologii. I taka modernizacja, takie przystosowanie do nowych warunków powoduje, że te szkoły stają się albo w przyszłości poprzez takie inicjatywy, poprzez wspieranie będą bardziej nowoczesne i będą bardziej przyjazne dla uczniów tych szkół.